Jeżeli na kolejną edycję miałbym sobie robić koszulkę z nazwiskiem jakiegoś zawodnika, to wcale nie byłby to Folsom ani Tatarowicz, a Sebastian Kasprzak.
Przed nami, obok Marty, dwóch najlepiej zbudowanych zawodników 11. edycji Ninja kontra Ninja.
To mówi samo za siebie, co państwo teraz widzą. Rzeczywiście zbudowani fantastycznie, ale Seba, u ciebie wzrostowo no nie jest najbardziej okazale. Jesteś najniższym zawodnikiem w stawce. Czy to nie będzie dla ciebie utrudnienia na tym torze?
Nie będzie, dam radę. Chowam tutaj siłę.
Pewny. A jak to będzie w twoim przypadku? Czy nie obawiasz się, że biegnąc gdzieś po torze spojrzysz na Sebę, Seba troszkę cię rozśmieszy, rozbawi i nie będziesz się mógł skoncentrować?
Powiem tak, Seba nadrabia charakterem i mega zwinnością, więc tutaj nie mogę się śmiać, muszę być poważny i skupić się na swoim zadaniu.
Ale Seba to człowiek wielu talentów, szanowni państwo, bo nie tylko potrafi skakać po torze ninja, ale także potrafi pewien taniec. Możesz zaprezentować naszym widzom?
Proszę bardzo.
Ja osobiście jestem wielkim fanem. Sorry, Mateusz, ale Sebek kradnie nasze serducha.
Zdecydowanie. Jedziemy, Seba, jedziemy, Mateusz. To będzie naprawdę piękny bieg i tu, wbrew pozorom, nie ma faworyta.
Ja mam jednego. Ladies and gentlemen, to jest mambo numer 5. Sebastian Kasprzak kontra Mateusz Karbowy.
Tutaj trudnością będzie samo pokonanie toru, a niekoniecznie ściganka. Mam lepszą wydolność, mam lepszą wytrzymałość, także myślę, że to zaowocuje, ponieważ siłę miałem zawsze.
Od razu wstaję, wyjaśniam chłopaka i lecę dalej do finału.
Zobacz, co się dzieje na backstage'u, jakie tam jest wsparcie. To wszystko dla Sebastiana Kasprzaka. On tam ich zabawia cały czas.
Po raz kolejny prawa fizyki w wykonaniu Kasprzaka zostaną przełamane. Patrz, co się dzieje, patrz, co robi ten chłopak. On nie jest tylko osobowością, on jest świetnym sportowcem.
Zdecydowanie, zdecydowanie. Śmiech śmiechem. Potrafi nas tutaj rozbawić, wprowadzić kapitalną atmosferę na backstage'u, ale przede wszystkim on imponuje niewiarygodną wręcz zwierzęcą siłą lemura.
Mateusz Karbowy natomiast prezentuje bardzo równą formę od początku 11. edycji Ninja kontra Ninja. Błędów na razie nie popełniają obaj zawodnicy na ruchomym drążku. Trzecie piętro Kasprzaka, trzecie piętro Karbowego, łeb w łeb.
I jest trzecie piętro! I jeden, i drugi. Kapitalny pojedynek, na takie właśnie starcia czekamy w Ninja kontra Ninja. Dawaj, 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 Sebastian Kasprzak i Mateusz Karbowy. Znowu równo, przetaczają te kości. Czy starczy sił?
Pierwszy będzie Karbowy, pierwszy będzie Karbowy, ale atak, ale długi atak.
Wow, skok!
Co zrobił teraz Sebastian Kasprzak? Po raz kolejny powiedział Newtonowi
<laughs> Nieprawdopodobne, co się tu dzieje? Sebastian Kasprzak, on prowadzi z Mateuszem Karbowym.
To się nie dzieje. To jest wbrew jakiejkolwiek sportowej logice. Sebastian Kasprzak, Mateusz Karbowy.
Powiem szczerze, że kocham go. Jednego i drugiego. Inną miłością. Zobacz, zobacz Seba, bo on wie, że on będzie luzerem, nawet jak nie wygra teraz.
Tak jest. On jeszcze będzie na Power Tower. On albo Karbowy.
I lecimy na wiewiórę.
165 centymetrów. A jaka dynamika ruchu?
Teraz leci on. O, patrz już.
Nie! Prawie, prawie. Skopał się, ale cały czas żyje Karbowy. Puści, nie! Wybuch mi mózg, absolutnie.
Niesamowite.
No co się stało? Nie, napijesz się wody. Nogą się ten. O. Dzięki bardzo. Mega, mega wyścig. W tym samym miejscu praktycznie.
Nie wiem, czy Karbowy nie skoczył wyżej, a to wtedy określa przeszkodę przejścia jako dalej.
Musimy zrobić weryfikację, bo nie wiemy, kto był wyżej na tej siatce.
Od tego mamy wideoweryfikację, żeby tutaj wszystko było jasne.
Nie każda historia kończy się happy endem. Dla jednego z nich na pewno nie będzie to szczęśliwe zakończenie. Zobaczmy najpierw wideoweryfikację. Czekamy na VAR. O, teraz. Poczekajmy. No ciężko teraz wychwycić dla tej kracie siatki.
No nie, nie, tam złapał lewą ręką wyżej Kasprzak.
No nie, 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 chyba nie.
Tu masz.
Hop.
No tutaj, dobra, już wiem, który.
Poczekaj, ja widzę, która linia, ja widzę, która linia, ja też widzę, która linia.
Też widzę, też widzę.
Nie, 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 kamera wyżej, kamera wyżej, o, o, o.
Teraz jej nie widać właśnie, o to, przecież to jest powtórka, jak kamera wyżej.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. To samo, to samo, a zatem będzie chyba czas decydował.
To samo, to samo.
Ze względu na to, że są w tym samym miejscu, Sebastian znalazł się na przeszkodzie szybciej, a w tym momencie jest ważniejszy czas, dlatego decydujemy, że Sebastian, tak?
Sebastian wygrał. Tak.
Zawodnicy dotknęli ręką dokładnie tego samego punktu. Wobec tego pierwszy na przeszkodzie był, panie i panowie, Sebastian Kasprzak!
Sebastian Kasprzak!
No Jezu.
Sebastian Kasprzak w wielkim finale, ale Mateusz chyba też ma powody do radości, bo będzie mógł jeszcze przetestować swoje możliwości na Power Tower.
Brawo, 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 panowie. <laughs> Co to jest za historia? Człowiek Spielberg by tego <laughs> nie wyreżyserował.
Za chwilę wracamy na tor.